Prorok Izajasz poprzez zestawienie Izraela jako oblubienicy i Boga jako małżonka oblubienicy chce pokazać nam obietnicę Pana Boga i przede wszystkim chce pokazać nam, w jaki sposób możemy kształtować relacje do Pana Boga i w jaki sposób Pan Bóg gwarantuje swoją miłość wobec nas. Izajasz mówi: Izrael, oblubienica, która jest niepłodna, która jest porzucona, yy, która jednak posiada licznych synów, yy, ma prawo poszerzać przestrzeń swojego życia, pohańbiona, yy, wstydząca się młodości, zhańbiona wdowa, zgnębiona na duchu. I z drugiej strony Bóg, który jest małżonkiem, yy, tym, który jest stworzycielem oblubienicy, ten, który wzywa oblubienicę, aby powstała, po prostu jej odkupiciel. Ten Bóg składa obietnicę, która jest taka piękna również dla ciebie i dla mnie. Bo góry mogą się poruszyć i pagórki się zachwiać, ale moja miłość nie odstąpi od ciebie i nie zachwieje się moje przymierze pokoju. Jeżeli zastanawiałeś się, w jaki sposób Pan Bóg miłuje ciebie, to pomyśl, jesteś oblubienicą, oblubieńcem tego, który ciebie stworzył i odkupił.